Kinga Wasylka, witam Państwa i zapraszam na wieści z Urzędu Miejskiego w Wejherowie. ósmego grudnia o godzinie piętnastej w sali narad Urzędu Miejskiego odbędzie się druga sesja zwyczajna Rady Miasta Wejherowa. Radni rozpatrzą uchwałę w sprawie zmian w budżecie gminy miasta na rok dwa tysiące czternasty i zadecydują o zmianie uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej gminy miasta Wejherowa. Podejmą też uchwałę w sprawie zmiany uchwały w sprawie trybu prac nad projektem uchwały budżetowej oraz zadecydują o przyznaniu dotacji na sfinansowanie prac konserwatorskich, restauratorskich lub robót budowlanych przy zabytku wpisanym do rejestru znajdującym się na terenie gminy miasta Wejherowa budynku przy ulicy Sobieskiego dwieście osiemdziesiąt w Wejherowie. W porządku obrad są również uchwały w sprawie ustalenia wynagrodzenia dla prezydenta miasta, powołania i ustalenia składu stałych komisji Rady Miasta na okres kadencji w latach dwa tysiące czternastym osiemnastym oraz w sprawie wskazania wiceprzewodniczących Rady Miasta Wejherowa upoważnionych do zlecania podróży, podróży służbowej. Prezydent miasta Wejherowa i Wejherowskie Centrum Kultury zapraszają w dniu szóstego grudnia o godzinie szesnastej wszystkie dzieci wraz z rodzicami na plac Jakuba Wejhera, gdzie odbędą się tradycyjne Mikołajki. W trakcie imprezy zostaną ogłoszone wyniki konkursu na najładniejszą ozdobę choinkową. Nagrody wręczy prezydent miasta Wejherowa Krzysztof Hildebrandt w stroju świętego Mikołaja. Dla dzieci przewidziane są liczne zabawy i konkursy, a także występy artystyczne. Serdecznie zapraszamy. Na deptaku w pobliżu placu Jakuba Wejhera została ustawiona przez miasto postać Remusa z taczką wypełnioną książkami oraz dwie postaci siedzących obok dzieci. Projekt elementu małej architektury ulicznej nawiązującej do historii i kultury Kaszub wykonała na zlecenie miasta w brązie artystka Dorota Dziekiewicz-Pilich z Pruszkowa. Rzeźby Remusa i dzieci są naturalnej wielkości. Sam Remus mierzy dwa metry wysokości i waży dwieście osiemdziesiąt kilogramów. Rzeźba Remusa kończy cykl budowy literek abecadła kaszubskiego w Wejherowie. Stowarzyszenie Czas Inicjatyw Społecznych w Wejherowie zaprasza w sobotę szóstego grudnia od dziesiątej do osiemnastej do Biblioteki Publicznej na akcję Żywa Biblioteka. Akcja ma na celu wzrost świadomości na temat stereotypów i uprzedzeń oraz ich konsekwencji. Podane godziny dotyczą tylko przebiegu samej akcji. Wypożyczalnie i czytelnie czynne będą według harmonogramu sobotniego, czyli od dziesiątej do czternastej. Natomiast o godzinie dziewiątej trzydzieści rozpocznie się w bibliotece przedstawienie teatru Duet dla dzieci pod tytułem Święta tuż tuż. Zapraszamy. Szczegóły na stronie internetowej biblioteki.
W niedzielę siódmego grudnia o godzinie czternastej i szesnastej w sali głównej Filharmonii Kaszubskiej będzie okazja obejrzeć widowisko baletowe pod tytułem Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków. W niespełna półtora godzinnym spektaklu udział biorą młodzi, utalentowani tancerze z grup tańca działających przy Wejherowskim Centrum Kultury. Adaptacja, aranżacja muzyczna, choreografia i reżyseria Elżbieta Czeszejko oraz Sebastian Białobrzeski. Bilety do nabycia w kasie W C K. Już po raz drugi w dniach od dwunastego do dwudziestego drugiego grudnia zagości na wejherowskim rynku jarmark bożonarodzeniowy, wprowadzając nas w przedświąteczną atmosferę. Na jarmark złoży się czternaście stoisk handlowych zlokalizowanych obok pomnika Jakuba Wejhera, a także karuzela wenecka i scena, na której i obok niej będą organizowane różne imprezy w plenerze, w tym liczne zabawy i występy dla dzieci. Na jarmarku będzie można kupić między innymi sery, wędliny, wina z Mołdawii, a także różnego rodzaju ozdoby i dekoracje. Szczegółowy plan jarmarku bożonarodzeniowego dostępny na stronie internetowej miasta w w w kropka wejherowo kropka p l. Do wspólnej zabawy dzieci i rodziców oraz na przedświąteczne zakupy zapraszają organizatorzy, prezydent miasta Wejherowa i Wejherowskie Centrum Kultury. W ramach poranków muzycznych Wejherowskie Centrum Kultury zaprasza młodych melomanów na czwarte spotkanie z tego cyklu na temat świąteczna opowieść o Mozarcie i jego szpaku. Tym razem muzycy przyniosą naszych milusińskich do Wiednia w tajemniczą krainę muzyki Mozarta. Szczegóły na stronie internetowej Wejherowskiego Centrum Kultury. Serdecznie zapraszamy. A w dzisiejszych wieściach to już wszystko. Na kolejne zapraszam Państwa serdecznie za tydzień.